Dzisiaj z nami jest Rafał Pabich, kierownik serwisu firmy Blaze Harmony.
Witam.
Cześć Rafał.
Cześć.
Rafał nam dzisiaj opowie o kolejnym kotle. Jest to Rotary, kocioł peletowy. Coś więcej możesz powiedzieć na ten temat?
Tak. Może zacznijmy od rozszyfrowania samej nazwy.
Dokładnie.
Rotary Pell Compact, czyli obrotowy, peletowy, kompaktowy.
Okej.
No i to tak naprawdę w tej nazwie są ujęte już wszystkie jego zalety, bo obrotowy palnik, czyli palnik, który się obraca i czyści, peletowy, bo jest to kocioł peletowy, i kompaktowy, bo jest to kocioł typu słupek, który możemy rozbudowywać w górę, dodawać mu kolejne elementy, przez co mieści się naprawdę w małych kotłowniach.
Mhm. No to oczywiste. Okej.
Jak ja żartuję, zmieściłby się nam w kotłowni o wielkości schowka na miotły. I jeżeli masz do czynienia z nowym budownictwem, wiesz, jak dzisiaj wyglądają kotłownie, o ile są, tak, no to kotłownia zazwyczaj ma 2 metry na 3 metry.
Wiem, jak jest, dokładnie. No, zdarzają się mniejsze niestety.
Zdarzają się mniejsze i to jest właśnie produkt docelowy kompakt, tak, czyli kompaktowość. Chyba tyle.
No to tak. Czyli w dużym skrócie jest to produkt, który świetnie się też dopasuje do nowych potrzeb, do potrzeb nowych budynków, gdzie niestety często architekci myślą na zasadzie mniejsze znaczy lepsze, jeżeli chodzi o te rzeczy techniczne, więc te pomieszczenia na kotłownię mamy no naprawdę miniaturowe i wtedy ten kocioł wpasuje się tam po prostu idealnie. Myślę, że możemy też wspomnieć o kwestiach tej rozbudowy, o której już powiedziałeś.
Dokładnie.
Co dokładnie możemy tutaj mieć?
Tu mamy kocioł dość dobrze wyposażony, bo nasz montażysta pewnie wrzuci wam przebitkę, jak wygląda sam kocioł. Tak naprawdę to jest kocioł.
Mhm.
Tylko ten sześcianik jest kotłem.
Okej.
Później całe kolejne rzeczy rosną. Tu mamy, to jest kocioł, to jest kocioł, dotąd jest kocioł.
Czyli tylko to jest kocioł? To jest faktycznie najmniejszy kocioł, jaki widziałem, ewidentnie.
Wrzucimy przebitkę, jak wygląda kosteczka, bo możecie zamówić sam kocioł. Możecie zamówić tą kosteczkę, która jest kotłem.
Mhm. Przebitka pojawi się gdzieś tutaj.
Tak, a później dobieracie do niego akcesoria, dobudowujecie go, nie budujecie tej instalacji na ścianie kotłowni, nie budujecie tego, nie stawiacie zbiornika obok, tak, jeżeli widzieliście zbiorniki, które stoją obok, podajniki, wystają jakieś rury, kable, tak?
Mhm. Nie robimy tego pająka, rozumiem, okej. Mhm.
Tu kocioł rośnie w dół albo w górę.
Górę. Mhm.
Tu akurat urósł o zbiornik peletu, tu mamy zasyp peletu, czyli tu sobie po prostu, tak, bardzo duży zasobnik peletu, więc tu też nam odpada już w kotłowni miejsce na zasobnik, nie musimy planować, tak naprawdę fajnie, żebyśmy co jakiś czas tylko wnieśli kilka worków, wsypali do tego zasobnika.
Całkiem duży zasyp.
Kocioł może też urosnąć w dół o odpopielanie, czyli może mieć tutaj taką fajną szufladę, gdzie w środku jest świder przenoszący popiół do tej szuflady i tak naprawdę naszym zadaniem to jest odpięcie szuflady, ona jest z rączką na kółkach, wyjedziemy z nią do ogródka, wysypujemy popiół, przyjeżdżamy, zamykamy.
Do tej szuflady. Okej.
Nie musimy przez to nic tutaj otwierać, nie mamy...
Okej. Czyli ta obsługa została tak naprawdę ograniczona do absolutnego minimum.
Tak, ale też czystość tej obsługi, tak? Bo nie musisz otwierać, zakładać rękawiczek, wybierać szufelką. Jest to też kolejne dodatkowe akcesorium. Kolejnym etapem rozbudowy jest grupa pompowa. Tego nie widać. To jest w środku. Grupa pompowa to jest tak jakby instalacja hydrauliczna zamknięta już wewnątrz kotła. Mamy tutaj pompę wody, mamy zawór przekierowujący na ciepłą wodę użytkową, na instalację grzewczą, co powoduje, że nie musimy budować tej instalacji. Tak naprawdę z tyłu są króćce, też zrobimy tu jakąś przebitkę.
Okej.
Do tych króćców podłączamy tak naprawdę tylko instalację grzewczą, zbiornik ciepłej wody użytkowej, naczynie wyrównawcze i to jest cała instalacja.
I to jest wszystko.
Wszystko. Podstawowy schemat, też zrobimy przebitkę, będzie bardzo prosty, tak, pokazany cały schemat, jak to podłączyć, tak naprawdę plug and play, tak?
Pokazane, jak dokładnie to powinno się zrobić. Tak.
Wstawiamy, przykręcamy 5 rurek.
Co to znaczy dla Was, dla klientów?
Tak.
Przede wszystkim to, że eliminujemy jakiekolwiek błędy, które mogą się zdarzyć człowiekowi, instalatorowi przy montażu. Więc to jest dosyć istotna rzecz.
Tak.
Oczywiście oszczędzamy też czasu i miejsc.
I miejsce, bo jeżeli zamontujemy, na przykład jeżeli zamontowaliśmy zbiornik ciepłej wody użytkowej na przykład nad albo za kotłem, no to potrzebujemy kotłowni takiej, żebyśmy mogli kiedyś awaryjnie wejść za ten kocioł, czyli mniej więcej <laughs> tak, żeby, no zależy jak to przejdzie, tak, za ścianę, więc no kotłownia może być no, schowkiem namiotu, jak powiedziałem wcześniej.
40 centymetrów od ściany. Zależy jakie gabaryty. Dokładnie, zgadza się. Myślę, że możemy też wrócić na chwilę do palnika. W zasadzie co dla klientów oznacza, że on jest rotacyjny? Jakie się wiążą z tym zalety?
Rotacyjny to znaczy, że jest to palnik samoczyszczący, komora obraca się w czasie pracy, wyrzucając, przerzucając złoże peletu, dobrze je napowietrzając i wyrzuca efekty spalania do komory tutaj paleniskowej. Wiadomo, powiedzenie samoczyszczący to nie znaczy, że już nigdy tam nie należy zaglądać.
No oczywiście. Jestem z serwisu, więc wiesz, jak to jest.
Wiem, samoczyszczący to znaczy, że nie ma codziennej obsługi. Wiadomo, jak widzieliście, drzwiczki, tak, drzwiczki się otwierają, ale jest to bardzo proste czyszczenie, tak?
Kotły trzeba czyścić, pamiętajcie.
Nie mamy tutaj drugich, trzecich drzwiczek, jakichś dodatkowych tego, naprawdę całe czyszczenie po otwarciu tych drzwiczek widzimy wszystko.
Mhm. Okej.
I tak możemy to sprawdzić wizualnie. Niecodziennie musimy to robić.
Mhm.
Jeżeli mamy ten system odpopielający, naprawdę możemy tu zajrzeć raz w tygodniu, czy nie wytworzyły się tutaj jakieś złogi, spieki z peletu. No, mamy różnej jakości pelet.
Okej. Tak kontrolnie spojrzeć.
Tak, ale to też daje nam to, że spalimy praktycznie pelet każdej klasy.
Mhm. No właśnie.
Dobre napowietrzanie, czyszczenie powoduje, że nawet jeżeli w tym pelecie będą jakieś zanieczyszczenia, pelet jest różny. Co ciekawe, spotykam się z paleniem owsem, kukurydzą, pestką wiśni.
O.
Tak, jak najbardziej się to spali, tylko będzie potrzebowało właśnie tej kontroli wizualnej, żeby zajrzeć.
Tak. A na pytania, czy warto tym palić, odpowiemy pewnie w jakimś następnym materiale.
No właśnie, no to jest kocioł, który jest w stanie z tym współpracować i nie wymaga jakichś super skomplikowanych czynności po to, żeby go wyczyścić. Wystarczy otworzyć drzwiczki, zajrzeć do środka.
No tak, no brzmi, jakby dziecko miało sobie nawet z tym poradzić.
Dzieci nie mogą, tylko operator musi mieć ukończone 18 lat. Tak jest w przepisach.
Okej, czyli dzieciom nie każcie tego robić.
<laughs> Tak.
<laughs> Przejdźmy na tyły może teraz tego kotła.
Tak, bo kocioł oprócz tego, że rośnie w górę, w dół, może urosnąć troszeczkę z tyłu. Każdy kocioł w standardzie ma automatykę. Sterownik z łatwym dostępem, wystarczy odkręcić dwie śrubki. Tu podłączamy wszystkie pompy i kocioł obsługuje wtedy też całą kotłownię.
Okej.
Podłączając do niego moduł Econet, czyli sterowanie po Wi-Fi, możemy kontrolować ten kocioł z każdego miejsca na świecie, tak, przez przeglądarkę internetową, gdzie wracając do domu możemy odpalić sobie grzanie ciepłej wody, żebyśmy przyjeżdżając mogli się wykąpać na przykład.
Miejsca na świecie. To jest super.
Mamy grupę pompową, o której wspomnieliśmy, 5 króćców, tak naprawdę podłączając tutaj 5 rurek, mamy wykonaną całą instalację hydrauliczną. Jest to dwa wyjście i powrót ciepłej wody użytkowej, wyjście i powrót z grzejników czy tam instalacji grzewczej, napełnianie i naczynie wyrównawcze ciśnienia.
Mhm.
Wbudowany jest już zawór ciśnieniowy, nie musimy tego robić. Grupa bezpieczeństwa jest już w kotle.
Mhm.
Kocioł zapewnia bezpieczeństwo, tak, czyli jest zawór ciśnieniowy 2,5 bara.
Wbudowana, okej.
Mamy tu manometr, czyli tu możemy podejrzeć też ciśnienie w instalacji.
Ciśnienie. Mhm.
Tak, nie musimy robić kolejnych zegarów.
No i mamy wentylator wyciągowy. Każdy kocioł, tak jak wcześniej wspomniałeś, tyle jest kotła, tak? To jest sam kocioł. Każdy kocioł ma wentylator wyciągowy. Co nam to daje? Daje nam to, że możemy go podłączyć praktycznie do każdego komina.
Mhm.
Jakbyśmy wzięli kawałek rury, wypuścili na zewnątrz, on sobie poradzi, bo to jest wentylator wyciągowy, czyli wyciąga powietrze z kotła i wdmuchuje je w komin.
Wiem. To jest świetne, ale warto zaznaczyć, bo ktoś może wziąć to zbyt dosłownie. No nie podłączamy, wiadomo, jeżeli komin jest taki. <laughs>
Tak, no musi być zachowana co najmniej ta średnica, która na wentylatorze to jest 150.
Dokładnie. Czyli co to, 130 to jest? 150. Okej.
Tak, więc też kolejne ułatwienie.
No dobra.
Kolejne ułatwienie, bo cała instalacja kominowa to jest podłączenie rurą do komina i to jest wszystko.
Czyli można tak naprawdę rzec, że ten kocioł nie tylko jest sercem kotłowni, on jest kotłownią praktycznie.
Tak, jest kotłownią sam w sobie.
To jest świetne. Dobra, Rafał, myślę, że na dzisiaj to by było chyba już tyle, jeżeli chodzi o ten kocioł, ale jeżeli Wy macie jeszcze jakieś pytania, zadajcie je koniecznie w komentarzach, na wszystkie postaramy się odpowiedzieć. Tymczasem widzimy się w następnym materiale, zarówno z Blazem, jak i też oczywiście u nas.
Pozdrawiamy ciepło.
Pozdrawiamy Was ciepło. Nie zapomnijcie nas zaobserwować i do zobaczenia.
Super, dzięki.
Dzięki. Ale czekaj, bo musimy ustalić, co mówimy w ogóle. No, można, można.
Możemy się to zazwyczaj tak robimy zazwyczaj, no.
Scena pierwsza.
Dobra.
Ujęcie pierwsze.